Już teraz nawet czasami jak przeziębimy się, zwykłe przeziębienie macie, jak już was coś rozkłada, pijemy napar z huby.
Z takim gorzkim wykończeniem. Ja lubię gorzkie akurat, naprawdę. To jest takie jakbym pił jakieś zioła.
Jedna huba jest gorzka, druga huba nie jest aż taka gorzka. Z kolei ja to, żeby nie czuć tego, jak czasem przychoruję, to mieszam po prostu z kawą i ona tak się fajnie z kawą łączy i nie czuć tego grzybowego posmaku. Ale powiem Ci ciekawostkę, w tamtym roku przyszły do nas koty jakieś bezdomne z kocim katarem, to wiesz, to kichają całe takie zaropiałe i wyobraź sobie, że rzucały się na tą hubę i piły to.
No. Wow.
I te koty po 4 dniach wyzdrowiały.
To jest niesamowite.
No to jeszcze z ciekawostek właśnie, niektóre huby były używane kiedyś przez kobiety, bardzo cienko krojone jako podpaski.
Poważnie?
Ponieważ wsiąkały krew, zabierały do siebie.
A, no tak, ale czad. Dotychczas myślałem, że to Amazonia jest jedną wielką apteką, a okazuje się, że Podlasie może startować jako konkurencja.